Siemano, siemano, Glitch na Expo Fortnite. Jak wiecie, Epic usunęło mapki na Expa, no ale na szczęście mamy takie coś jak Red vs Blue, które było w poprzednim odcinku i Tycoony. Dzisiejszy Tycoon to jest Christmas Tycoon. Kodzik macie u góry 3439 3438 3079. No i generalnie tak, po pierwsze za to bicie w to dostajecie expa. Druga sprawa, za ulepszanie rzeczy dostajecie expa, proszę bardzo, cyk. 200 expa. I na przykład tutaj mamy jeszcze coś, to tutaj to by też ulepszymy. Pyk. I za to również dostajemy expa. I tutaj macie coś takiego jak arena. I za strzelanie w te ciastka, które tutaj macie, za każdego macie 200 expa za eliminację. Wiadomo, jak zdobędziecie dalszy etap Tycoona, to będziecie mieli już PMA i będą się wam szybciej respiły ciastki, szybciej bronie, będziecie strzelać i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, ja już 4 koła expa zdobyłem. Teraz co, w międzyczasie biegniesz sobie odebrać nagrody z twojego, że tak powiem, Tycoona. Pyk, odbierasz, budujesz. Pyk, tu mamy jakiegoś kolegę, który nam chce chyba pomóc. O, dał nam dużą potkę. Możemy podziękować, dzięki, dzięki. No i co, za ulepszanie Tycoona dostajemy expa. No i co, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Będziecie sobie expić. Życzę wam powodzenia. Z wami się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i co? Elo, elo! Wesołych świąt!